Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem się Patryk dziewięć, a oglądacie serial Lego. Przepraszam, Lego, przyzwyczaiłem się do tego. E, Psi Patrol rusza do akcji. To już odcinek trzeci.
Pieski, mamy nową misję. Uratuj wieloryba. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. I naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór.
To wiem, Ryder, nie gadaj o tym nawet, proszę cię. Ja to wiem. Wiem, dawno tego nie wyrzucałem, bo nie miałem do tego dostępu, a teraz aktualnie mam.
Psi Patrol, zbiórka w bazie.
Więc możemy normalnie teraz nagrywać normalnie serię Psi Patrol. Psi Patrol rusza do akcji. Uratujmy wieloryba. Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder.
Psi Patrolu, na plażę w zatoce wypłynął wieloryb. Kapitan Turbot ma super wytrzymałą linę, która może pomóc go ocalić, ale lina wpadła do wody.
O nie.
Musimy ją wyłowić. Marshall musi dotrzeć do wieloryba i użyć działek wodnych, by polewać go wodą.
Okej.
Zuma może zanurkować pod wodę, by wyłowić super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi. Chase użyje syreny, żeby odganiać z drogi ptaki. Dobrze! Psi Patrolu uratujmy wieloryba, który wypłynął na plażę.
To ruszajmy. Marshall!
Marshall!
Zuma! Chase! To doruszajmy!
Marshall!
Dobrze, Marshall. To chodźmy.
Pomóż Marshallowi dostać się do wieloryba, by mógł polewać go wodą z działek wodnych.
Bo ta gra bardzo przypomina taką właśnie, jak wcześniej wam nie mówiłem, to ona przypomina bardzo mocno platformówki takie, takie stare, które pamiętam za dzieciaka się grało. Ale też no dobrze, że ta gra tak wygląda. Młodzi więcej tu będą grać. Dobra. Ej, ciastka są moje. Stój. O, pięknie. Wiesz co, chciałem sprawdzić, czy podobnie mam przypadkiem, bo trzeba... Jeśli chce się zdobyć e, platynę w tej grze, to trzeba mieć jednak sto procent
Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
tego. Nawet nie wiedziałem, że Marshall potrafi latać. Albo lewitować, nie wiem, jak to się mówi. <laughs> Nie, przepraszam, nie wiem, co on właśnie robi. On chyba bardziej...
Wspaniale!
Dobra. No wiem, Ryder, dziękuję, że tak wspaniale mówisz o mnie. Psi pociąg... Przepraszam. Psi pociąg ciasteczek lecie.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Oczywiście, Ryder. A ja co ja robię niby? Stoję na baczność? Patrzę wszystko do, dokładnie. Chcę mieć wszystkie psie przekąski. Psie, hał, hał. Dawaj, ciągnij, Marshall.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka.
Dobra.
Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
Już.
Niedaleko znaj... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu.
Dobra, mam. Bo bałem się, że zapomniałem. Super!
Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Dobrze. Dobrze, szefie. <laughs>
Podążaj tą drogą, aby dotrzeć do wieloryba na plaży.
Dobrze.
Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek.
Uuu, ciasteczka! Mniam, mniam.
W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy.
Gdzie? A, wiem gdzie, patrzcie. Na dole.
Złoty odcisk łapy. Masz go!
Gdzie?
Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
Uda mi się, Ryder. Jak nie, jak nie mnie, to komu?
Wybierz psią umiejętność.
Przelatujemy.
Tak jest!
Szczerze mówiąc, powiem tak. Teraz od niedawna lubię psi i, i psi patrol i blue.
Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Ptaki blokują nam przejście. Potrzebujemy Chase'a, żeby przegonić je z drogi.
Okej.
Wybierz od...
Wezwij Chase'a. Dzięki, Chase.
Dobrze! Teraz możemy kontynuować.
Uuu, kółko pełne przekąsek. Pychota. Słyszycie? Kolejna.
Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Pięknie. I obrocik.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody.
Rozumiem, Ryderze, rozumiem wszystko jak ptaszek.
Wybierz odpo...
Przelatuj.
Wspaniale!
Więc powiem wam tak. Ja mam zamiar...
Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
Mam zamiar przejść wszystkie po tej gry... E, przepraszam. Tą grę. Jest tu jeszcze grę o super bohater, super pieskach i Blue. I one niedługo się pojawią.
Znaleźliśmy wieloryba! Teraz Marshall może użyć działek wodnych, żeby polewać go wodą.
Ale smutny, czuję.
Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej.
Dobra, rozumiem. Rozumiem.
Dobra robota! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka.
Hał, hał! Działko wodne! Działko wodne!
Prawie skończone! Tak trzymaj!
Hał, hał! Fantastico!
Tak jest!
Fantastico!
Skoro wieloryb jest już polewany wodą, kolej na Zumę.
Fantastico!
Pomóż Zumie zanurkować, by odnaleźć super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi Turbotowi.
Dobrze. Dobrze, Ryder.
Zuma! Chodźmy dalej!
Miam, miam. Jak ja uwielbiam psie ciasteczka. <laughs>
Widzisz ten znak dla nurków? Tutaj Zuma może zanurkować pod wodę, aby dostać się do liny, której pociągnięcie opuści most. Pomóż Zumie zanurkować.
O. Nurkuj, Zuma, nurkuj! Niczym Oli, Oli nurkuj. <laughs> To jest taka...
Dobrze! Zumie udało się opuścić most.
Też była taka bajka kiedyś.
Ruszajmy dalej!
Pamiętam, że właśnie była taka jeszcze bajka.
Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy został zebrany.
Pamiętam jeszcze taką właśnie bajkę Oli, Oli, nurkuj.
Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
Dobra.
Idź dalej, by pomóc Zumie znaleźć zatopioną linę kapitana Turbota i przynieść ją z powrotem.
Dobrze, Ryder. Wszystko słyszałem, nie musisz powtarzać. Powtarzać, ale chcę zrobić wszystkie psie przekąski. Mhm. Co to jest? A, znowu wracam na ląd.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowej. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka.
Dobrze. Biegnij, Zumo, biegnij.
Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
O, ku... kula ciasteczek, pychota. Mniam. Pięknie.
Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz psie...
Zuma, nurkuj, nurkuj, Zuma. Pięknie.
Perfekcyjnie.
Mniam, mniam, mniam.
Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Pychota.
Kiedy zobaczysz symbol pływaka, to znaczy, że Zuma może tutaj pływać. Pomóż Zumie na miejsca, gotowi, start!
Okej.
Pomóż Zumie pływać!
Jak ja mam pomóc pływać?
Użyj lewego drążka, by poruszać Zumą w wodzie w górę i w dół.
O, o.
Uważaj na ryby i wodorosty. Płynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne.
Ja bym nie chciał...
Udało ci się!
Ja bym nie chciał prądów wodnych, bo nie mogę potem zebrać ciastek. O, kurczę! Jest!
Złoty odcisk łapy. Masz go! Tak jest!
Rety, już się bałem, że już nie, nie trafię go.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Jeśli nie zdobędę wszystkich się psich przekąsek, to się zasmucę i, i będę smutny sadkę.
Perfekcyjnie!
Świetnie.
Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej.
Super. Kapitanie Turbot.
Świetnie! Zumie udało się przeprawić przez wodę.
I co? Jest! Udało się!
Pomogliśmy kapitanowi Turbotowi uratować wieloryba. Wieloryb jest bardzo szczęśliwy. Brawo, psi patrolu!
Super! Wszystkie psie przekąski oraz wszystkie pięć łapek.
Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany.
Dobra, to wracamy do bazy.
Pieski, mamy nową misję. Uratuj żółwie morskie. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. I naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór.
Dobrze, dobrze, Ryder. Dobrze, jak coś, to zrobimy w następnym odcinku zrobimy. Dobrze, to pa!